Cześć, tu Piotr, witam w Disciples dwa. W ostatnim filmie udało nam się w końcu zdobyć Confidence, czyli miasto, które należało do Imperium i przeszkadzały nam w tym anioły. A raczej anioł ze swoimi innymi pomocnikami. Ale na szczęście w końcu się udało i możliwe, że otwiera to nam możliwość wejścia do stolicy. Problem jest taki, że wejście do stolicy jest problematyczne ze względu na... Wszystkim się ruszyliśmy, tak. Ze względu oczywiście na strażnika stolicy, z którym możemy mieć problemy. Klany nadal próbują sprzedawać nam jakieś mało przydatne czary. No, przykro mi, raczej podziękuję. Nasza armia niestety nie radzi sobie za dobrze z obleganiem stolic ze względu na przede wszystkim brak pancerza, bo obrażenia mamy. Myślę, że zadajemy spokojnie, jeśli trafimy trutką, zadajemy spokojnie ponad sto obrażeń na turę, ale w jaki sposób przeżyć ataki strażnika? No jest pierścień wiedźmy, który może zamienić go w chochlika. Problemem jest jednak to, że jeśli wiedźma zamieni strażnika w chochlika i ta zamiana się skończy, to wtedy strażnik od razu zaatakuje. Więc y, dobre jest to, że jeśli podbijemy Wodorowi inicjatywę, to może być przed strażnikiem i zamienić go w pierwszej turze, zanim zaatakuje, ale złe jest to, że i tak powinniśmy być na tyle wytrzymali, żeby przeżyć co najmniej jeden albo nawet dwa ataki, bo inaczej no, po prostu zdechniemy. No i jeszcze oczywiście pierścień musi trafiać za każdym razem i strażnik musi być, musi nie mieć obstawy z przodu, co też nie jest osiągalne zawsze. Osiągalne jest to wtedy, kiedy przeciwnik wyrzuci dopiero co bohatera z dużą częścią armii i zostawia zwykle wtedy sam tylny rząd razem z straż, ze strażnikiem. Więc tego byśmy pragnęli. No ale żebyśmy mieli pewność, oczywiście należy wysłać złodzieja, żeby nie było żadnych nieprzewidzianych niespodzianek. No na razie wodorem może udajmy się tutaj. Ubijmy tych włóczników. Nie wiem, po co te buty zdejmuję, skoro i tak nie będziemy mieli ruchu. Eee, daj obronę po prostu. W sumie nie wiem po co, skoro ty nic ci nie zrobią. Teraz jak się w niego przemienisz, to nie będziesz miał już tego ruchu, tak? Okej, rozumiem, w jaki sposób to działa. Rzecz jest taka, że Sobowtór ma swój ruch normalny, ma osiemdziesiąt inicjatywy i to jest jego normalny ruch.
Ale oprócz tego ma na początku walki do, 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 dodatkowy ruch pozwalający mu się przemienić. I jeśli się zmarnuje ten, tego dodatkowego ruchu nie użyje, to potem możemy podczas jego zwykłej tury, kiedy ma osiemdziesiąt inicjatywy, możemy się znowu zamienić. Problemem jest to, że wtedy to już jest ta tura jego. Ale dużo rzeczy. No zabijał dużo, wielą ilość, dużą ilość bohaterów, więc trochę się tutaj nachapał tych przedmiotów. Bardzo dobrze, przydadzą nam się kiedyś. No więc to już zrozumiałem, jak to działa. Dobra, kradniemy wam to. No i czekamy, aż tutaj ktoś wyjdzie. Jak wyjdzie, to od razu wstawiamy tam szpiega i patrzymy, co dalej. Ty broń naszą różdżkarkę. Ty stój w miejscu, bo nie masz ruchu. A ty, wy macie czekać na te przedmioty. Tyle was porobiłem tych różdżkarek, a nikt tutaj nic nie ukradł, nie ukradł prawie. Nie no, mamy te armor potki, to jest ważne. Oczywiście wszystko trzeba przenosić po pięć razy, bo to nie jest bunt elfów. I oczywiście taki bardziej optymalny chain byłby z jednostkami, z bohaterami ustawionymi o jeszcze jedną kratkę dalej, bo można zrzucić przedmiot jako worek i potem podnieść go bez straty ruchu z kratki obok, ale to już jest takie raczej niepotrzebne min-maksowanie. I sobie raczej to darowałem. Mm, może wyślemy tutaj ciebie, bo te armor potki chyba będą potrzebne, żeby zdobyć tę stolicę. Teoretycznie w takim wypadku powinniśmy najpierw zająć się stolicą klanów, bo u nich są czary dające armor. Tutaj też jest czar dający armor, ale na trzecim poziomie i nie wiem, czy go dostaniemy. No a u klanów jest to wszystko wcześniej. Problemem jest sobowtór znowu, bo sobowtór nie bardzo ma w kogo się zamienić. Okej, jest bohater. Jest czar, ważne, że nie na wodorze. I nie na różdżkarce, i nie na naszym arcyczarcie. A, okej. Yy, f, f, f. Jakby to zrobić? No przede wszystkim trzeba sprawdzić, co tam, co tam się znajduje w tych armiach. osiemdziesiąt procent. Nie powinno to być nic strasznego. Pierwszopoziomowa armia. No ale problemem jest łucznik. Bo nasz czarnoksiężnik jest mocno ranny. Więc może wrzućmy trutkę.
I tak, ty idź po te przedmioty. I co jest tutaj? Jest tylko tylny rząd, czyli musimy zaatakować w tym momencie, jeśli chcemy zaatakować. Nie będziemy mieli chyba dość ruchu, żeby przerzucić wszystko. Zaraz tego nie. Przerzucaj, bo zwoje to akurat są na tobie potrzebne, bo to ty ich używasz. Yy, nie dojedziesz tu, żeby go walnąć. Hmm, nie fajnie. Dobra, zastanówmy się. Pierścień wiedźmy, zamieniam go, ale nie mam, nie mam eliksiru na przyspieszenie, więc no muszę pierwszy atak przeżyć. piętnaście pancerza to za mało, każdy z tych trzech musi dostać osiem, czy trzydzieści. Czart przeżyje dwa ataki spokojnie, Wodór przeżyje dwa ataki spokojnie. Wy z trzydziestką będziecie mieli czterdzieści pięć. No to nie wystarczy, żeby przeżyć dwa ataki. Musielibyście jeszcze po piętnastce dostać. Yy, dwieście dziesięć. dwadzieścia jeden razy sześć to jest... Nie, dwadzieścia jeden razy cztery. No co ja w ogóle liczę? Nie wiem. dwieście pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć razy cztery to jest sto. Tak, na sześćdziesiątce byście przeżyli, no ale nie mamy piętnastek. I raczej nie będziemy mieli. Tutaj mogłem zrobić dłuższy chain, by trochę dalej zajechała. No, to było za mądre z mojej strony, w sensie dłuższy chain mam na, mówiąc dłuższy chain mam na myśli oczywiście przy wyrzucenie przedmiotów, tak jak teraz to robię. Bo to by oszczędziło jedną flagę w jedną stronę i w drugą stronę. No dobra. Okej, najpierw spróbujmy po prostu na korach. Jakby to wyglądało. Tutaj też nie musimy wygrać całą armią. Ważne jest zwycięstwo tutaj. Akurat te siedemdziesiąt pięć expa dla wyznawców tam mało mnie boli, jeśli go nie dostaniemy. Dobra, ty rób obronę, bo nic nie zrobisz w tej walce. Znaczy pierwszy atak musisz przeżyć. W sumie jak zrobisz obronę, to mało stracisz życia. Okej. No przeżyjesz jeszcze jeden spokojnie. W niego nie możesz się zamienić. Kurczę, ci uczniowie są groźni dość. <laughs> Wbrew pozorom. Chyba najlepszą jednostką do zamiany jest wodór, tylko... No chyba tak. Tak zginiesz na hita, więc to bez znaczenia. Okej, nie weszła zamiana. Pechowo. Nie weszła trutka, też pechowo.
To nie robimy obrony, bo i tak by zginęli, a dzięki temu możemy przynajmniej uczniów zabić. Okej, no to zostaliśmy we dwójkę. Żeby ten pierścień nigdy nie działał. No trutka też nie wchodzi. Wiem, że trutka ma mniejszą szansę trafienia niż pierścień. Pierścień powinien mieć jakieś osiemdziesiąt albo siedemdziesiąt. Ale nie zadziałał ani razu z trzy, przy trzech atakach. Więc nie wiem, czy to tak ma być. Byłoby to dosyć nieprzyjemne. Hmm. Bo bez tego to my nie mamy szans zdobyć tej stolicy. Ani, ani no, w żaden sposób. W tym momencie przynajmniej. Żadnych buffów nie mamy, prawda? A, coś tam mamy, ale to chyba głównie ochrony. Nie ty, tylko ty. Ochrona, obrażenia, ochrona. Jeszcze jeden mieliśmy. A nie, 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 pomyliło mi się. Mieliśmy trzy. Ho, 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 ho. Dobra, zrobię tak. Zapisz jako A, żebyśmy mieli to na samej górze. Nie będzie trzeba wtedy przewijać. No i zobaczmy jeszcze raz. Ile wy ich bijecie? sto czterdzieści. Jeden. Jakbym dał obronę, to by przeżyli, ale to musieliby uczniowie być martwi, a nie będą. Daj obronę. Nie weszła przemiana. Trutka też nie weszła. Hmm. Ta, no musieliby w jakiś sposób ci uczniowie zginąć. Wbrew pozorom ci uczniowie naprawdę dużo robią, bo zabijają mi tych wyznawców. Nie wiem, no tylko w niego mogę się zmienić, ale to nie ma za bardzo znaczenia, co zrobię tutaj. Chyba nie działa ta przemiana, ale no, nie mogę wy, wy, nie mogę powiedzieć, że znam, że nie działa zawsze, no bo trutka jednak wchodzi. W sensie trutka też nie weszła sześć razy, pięć razy z rzędu, więc... No ale chyba jednak nie działa. Bo nic się nie wyświetla. Hmm. No to nie wiem. Chyba w takim razie nie jestem w stanie tego zrobić. Znaczy jak dam w sumie armorka czartowi jeszcze. Jakbym miał jeszcze te piętnastki, to by na pewno pomogło. Tylko tu chyba nie ma żadnych piętnastek, prawda? Tu jest pięćdziesiątka. Jest inicjatywa. Pięćdziesiątka. Hmm.
Dobra, spróbujmy po prostu wygrać tę walkę teraz. Tym razem zróbmy tak, tu trzydziestka, tu pięćdziesiątka i trzydziestka, tu dziesiątka. No to jest, tu, jak czart będzie trafiał trutką, to powinno jakoś tam się udać, ale... Ale nie wiem, prawdę mówiąc. Ty na cztery hity chyba giniesz. czterdzieści obrażeń. Czy jest sens, żebyś się nie zamieniał? Znaczy to nic nie da, nie, nie stankujesz żadnych obrażeń przecież, więc nie ma żadnego sensu, żebyś się nie zamieniał. Dobra, traf trutką. Dobrze. No ale obrażenia wrzucili. dziesięć i jedenaście, oboje podciągnęli dość mocno. Ta jedenastka to było maksymalne podciągnięcie, jeśli dobrze liczę. A chyba dobrze liczę. Mm, dobra, bij. Nic innego nie zrobisz tutaj. Dobra, trutka weszła i ciągle stoi? Nie stoi. Musisz rzucić trutkę i to taką długą. Bo inaczej to nie wygramy tego. Okej. Trutka stoi? Stoi. Dobra. Jeszcze chwilę. Trutka stoi? Stoi. Uhuhuhu, nie wiem, nie wiem. Jeszcze dwie tury. Jeśli trutka będzie stać, to wygramy. A i zeszła w ostatniej turze, kiedy potrzebowałem jej. Zabrakło dosłownie tego jednego, tego jednego proka, proka trutki. No rozumiem, że pierścień wiedźmy nie działa, no bo tyle razy z rzędu na pewno kiedyś by wszedł. Och, ho, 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 ho. Może jakbym zwiększył obrażenia bardziej, ale... No brakuje. Nie mamy za dobrego single target damage'a i przede wszystkim nam szybko ten tylny rząd umiera. Brakuje tego pancerza. No, tu masz pieśń pośpiechu, ale to nam mało potrzebne.
Tutaj trutkę mieliśmy w każdej turze, dosłownie. A i tak się nie udało. Był high roll nad high rollami. No dobra, no to chyba jednak ograniczamy was po prostu przedmiotami, bo nie widzę innej możliwości. Mam akurat pięć małych potionów. Na razie was ograniczę, zobaczymy, co później zrobimy. Czy się tu wrócimy? Możliwe, że z tego co słyszałem, to ostatnia walka jest bardzo trudna. Chociaż domyślam się, kto jest ostatnim bossem, bo jeśli kojarzę jednostki z... O ile nie grałem w tę kampanię, to jeśli kojarzę jednostki z edytora, to jest tylko jedna jednostka taka silna, taka na miarę bossa, z którą nie walczyliśmy. A jako że to jest ostatnia kampania i, i pasowałaby ta jednostka, więc zakładam, że wiem, z kim walczymy. I myślę, że jeśli, to, jeśli mam rację, to to jest jednostka jednopolowa, czyli sobowtór może się w nią zamienić. Więc zakładam, że chyba możemy łatwo dość wygrać, dzięki temu, że mamy sobowtóra. Ale nie spoilerujcie mi jak coś, to są moje tam mm, spekulacje, więc nie, nie chcę, żeby nikt mi tam wprowadzał czy wyprowadzał z błędu. Sam już zobaczę, jak będziemy walczyć. O, ale level up dla was. Fajno. No szkoda, że tyle czasu zeszło na tę próbę zdobycia stolicy i ostatecznie się nie udało. No, naprawdę nieprzyjemne to jest. Dobra, ty leć sobie w tę stronę, tylko tu... A, my mamy z wami koleżeństwo przecież, to nie ma problemu. Okej. Dobra, więc Imperium jest ograniczone całkowicie. Nie mogą wyjść z miasta, nie mają żadnych surowców, więc powoli bardzo zarabiają zarówno manę, życie, jak i złoto. I nic poza tym, no chyba że gdzieś jeszcze są ich tereny, ale wątpię, bo poza tymi, co wyszli z tej dziury, nie widziałem nikogo. Więc nie powinniśmy raczej nikogo więcej już tutaj spotkać imperialnego, kto mógłby odbić te tereny. No a na razie w takim razie zmykajmy stąd po prostu. Czy możemy już z dwoma niebieskimi smokami bez żadnych potionów walczyć? Mamy pierścień wiedźmy. To należy pamiętać. To, że nie działa na strażnika stolicy, nie znaczy, że nie zamieni smoka w tłustego chochlika. Bo zamieni. Raczej. Mimo wszystko nadal jest to lepszy artefakt niż ostrze zmory zazwyczaj, bo tak jak mówiłem, wyssanie poziomu jest niezłe, jeśli, jeśli zmieni się kogoś forma, ale jeśli nie zmienia się formy, no to w sumie bardzo słabo jest, dość, dość bardzo słabe. Ale powiedziałem to tak nie za dobrze. To mogłem jeszcze zrobić, ale tu w sumie żadnego skarbu nie ma. Tu jest za to skarb, ale nie chcę się za bardzo pchać w te syreny, bo to raz, że daleko, a dwa, że wcale niekoniecznie wygramy z tym.
Dobra, no złodzieju też biegnij w tę stronę i moglibyśmy znowu pokraść jakieś potiony, bo tu jeszcze coś chyba jest. Tutaj chyba już nie za bardzo, ale sprawdzę się upewnię. Eee, nie no, sobie jeszcze z siły potionowe, w sensie potiony siły. I szans trafienia. Szanse trafienia są mało przydatne, bo raczej wszystkie moje jednostki trafiają. Problemem jest tutaj trutka czarta, ale trutka czarta, no trutce czarta nie zwiększymy szans trafienia niestety. E, tutaj jest ta nietykalność, to się na pewno przyda. Ta szybkość też się może przydać, bo wtedy daje nam większą szybkość na wodorze niż strażnik stolicy ma. No a poza tym chyba tam nic szczególnego nie ma już. U. No to dziwne. Dziwna sprawa. Coś wierci strasznie za oknem. I jako, że zakończyliśmy pewien epizod, wiem, że ten odcinek był strasznie nudny, bo prawie nic nie zrobiliśmy. Ale chyba podziękuję na dzisiaj, więc dziękuję serdecznie za uwagę i widzimy się, słyszymy się jutro. Dobranoc.